OMG. Dziękuję wam. Dziękuję, że dobyliście stówę. 100 subskrypcji, wow! 5 miesięcy, niektórzy to z rok w ogóle to z rok pracują na 100 subskrypcji w 5 miesięcy. Dziękuję wam z całego serduszka. Mika też się bardzo cieszy, tak? <laughs> Co mogę powiedzieć? Na pewno będę bardziej aktywniejsza na tym kanale. Uff, nie dowierzam, no po prostu nie dowierzam, ale dziękuję wam za to. Przepraszam, jeśli ktoś mi daje suby, a ja tego nie widzę i nie daję mu. Ale jak mówiłam w poprzednim odcinku, mam tyle filmików do obejrzenia, że nie widzę oraz jakby, że nie jest pokazane mi na telefonie, więc bardzo przepraszam. No i co mogę powiedzieć? Nagram ten odcinek i biorę się za nagrywanie innych odcinków, żeby wynagrodzić wam te chyba 3 tygodnie, bo czy tam 2, bo tak długo mi nie było. Ale ja wam już nie będę zawracać głowy. Ogólnie co mogę jeszcze powiedzieć? Szykuję już rakiety dla Hebeli, LPS oraz dla mnie. Na pewno polecimy w kosmos. I to chyba tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Bardzo się cieszę, że mam już 100 subskrypcji. No i pa pa! Kto przyjechał? Kto przyjechał? Kto przyjechał?